Nowoczesność, bo tylko można zrobić. Wchodzisz do salonu i przed oczami widzisz, ile kroków na przykład dzisiaj zrobiłaś.
Mambiś.
No bo nie możesz latać jak ten gościu, który właśnie ogląda na telewizję.
No wyszła na ten daszek.
Wygląda to fajnie.
Co nie?
Nie mówię telefon, to ci się bardziej spodoba. Nie musisz wyciągać telefonu, bo masz go na ręce. No dobra. Wszystko możesz dotykać, to wszystko normalnie działa. O co chodzi w tym? Nakładasz się w ogóle ekran. To rzeczywiście ułatwiłoby życie.
Mamba, nagrywam cię. Będę miała dowód. Będę miała dowód. No pa, pa. Zostaw to. Psychol. Gdzie to jest? <laughs> Jak szuka. No mamba! Ty śmieciu mały. Widzisz, jaki wariat? <laughs> No mamba. To będzie na biurko trzeba dawać. Wariat. No. Mamba! <laughs> Zostaw to! No, no psychol. Nie dostaniesz już. Diunie wszystko zeżresz. Mamo. Widzisz? Tam wariat siedzi. Wariat! Nie dostaniesz. No gdzie to jest? Zgubiłaś. Nie dam ci. Do śmietnika idziesz? Wariatka. Co? Co ty robisz? Kobito. Ja to wyślę Kasi, że tym Diunie podjadasz, wskakujesz tu na daszek. Wracaj tu. No. Co, będziesz mieszkać w Barbie? Zostaw! Zostaw to. Zostaw to. Widzicie? Jaki wariat, wariat, wariat. Zostaw to. Co jesz? Co ty jesz? Modelinę. Masz szczęście, że tu byłam.
Chodź, mordo.
Ja to wyślę Kaśce.
Co ty robisz?
Pa.